Niezły jestem, taki przystojny i śniady, ale dopiero z nią nabrałem wyrazu, a moje życie smaku jest taka świeża, maślana. Razem niczego nam nie brakuje. No, może trochę spokoju. Rama to jest smak.
Przychodzisz na świat z potrzebą bezpieczeństwa. Towarzyszy ci ona przez całe życie. Z myślą o tej potrzebie jedna z największych brytyjskich firm ubezpieczeniowych Royal and Sun Alliance oraz jeden z wiodących polskich banków, Powszechny Bank Kredytowy, utworzyły Towarzystwo Ubezpieczeń na Życie Royal PBK. Royal PBK oferuje Ci najwyższą jakość ubezpieczeń, a także przyjazną atmosferę oraz miłą i fachową obsługę. Royal PBK. Ubezpieczenia na życie. Dziś. Zawsze.
Zawsze, kiedy masz ochotę coś upiec, weź Kasię. To margaryna, która dzięki doskonałej konsystencji wyjątkowo łatwo się rozciera i świetnie łączy z innymi składnikami, zapewniając ci wspaniałe wypieki za każdym razem. Z Kasią ci się upiecze.
Rama. Większa porcja wyśmienitego smaku.
Jeśli chcesz zostać gwiazdą popularnego teleturnieju, jeśli marzysz o wygraniu dużych pieniędzy, bez chwili wahania zgłoś się do udziału w programie 5x5 Wygrajmy Razem. Wystarczy tylko zatelefonować pod numer 0700 35 217. Takiej okazji nie wolno zmarnować. Przypominamy, telefon 0700 35 217 czynny przez całą dobę. Teleturniej 5x5 Wygrajmy Razem czeka na kolejnych zwycięzców. Jednym z nich możesz być i ty.